Witam wszystkich bardzo serdecznie. W niedzielę zakończyliśmy siódmą kolejkę Bundesligi, a 18 października w piątek rozpoczynaliśmy ją meczem Unionu Berlin z Borussią Mönchengladbach. My jako kibice Die Fohlen poznaliśmy po raz kolejny gorzki smak porażki i ułożyliśmy się na dnie tabeli. Ale ten odcinek zacznijmy chronologicznie, bo na Borussia Park wydarzyło się parę nowych rzeczy, a jedną z nich jest zatrudnienie nowego dyrektora sportowego. Po podaniu się do dymisji Rolanda Virkusa na Borussia Park przywitaliśmy Rouvena Schrödera, nowego dyrektora sportowego Źrebaków. W swoim CV ten niezbyt owłosiony dżentelmen posiada takie kluby jak Schalke Gelsenkirchen, RB Lipsk i Salzburg. Co możemy powiedzieć? Dobry dyrektor sportowy. Na pewno w 21 i drugim roku prowadząc Schalke wyciągnął ich z dna. Świetne transfery. No ale później coś poszło nie tak. Jeżeli chodzi też o trenerów, jakich zatrudniał. Coś w Schalke poszło nie tak. No i po prostu zrezygnował ze swojej posady. No i przeniósł się do stajni Red Bulla. Liczymy, naprawdę liczymy na to, że w Mönchengladbach zrobi świetną robotę. Na tym piątkowym meczu widać było taką sportową złość, gdy kamery uchwyciły go na trybunach starej leśniczówki. No miejmy nadzieję, że nie skończy się to katastrofą. Od swojego poprzednika raczej gorszy nie będzie, bo już się chyba nie da. I po prostu podchodźmy z wiarą do tej kandydatury, że przełamiemy ten impas 14 niewygranych meczów w Bundeslidze i pomalutku, małymi krokami zaczniemy wychodzić ze strefy spadkowej i uplasujemy się na dzień dzisiejszy. Marzeniem jest środek tabeli. Co z tego wyjdzie? Okaże się po czasie. Bundesliga to wszystko zweryfikuje, ale na chwilę obecną, tak jak mówię, kibice, wierzmy w naszego nowego dyrektora sportowego Schröder, dasz radę. A teraz przejdźmy do tego piątkowego meczu na starej leśniczówce w Berlinie. No i co tam się wydarzyło? Nasza obrona praktycznie nie istniała w tym meczu, ale obrona Unionu spisała się znakomicie pod tym względem, że nie dość, że dość dobrze bronili, to jeszcze strzelali bramki. Danilo Doekhi, trzecia minuta, strzał głową. Maurice Nicolas zostaje na linii w bezruchu. Piłka praktycznie uderzona w okienko. No i mamy 1-0. Zaczynając tak mecz z drużyną, która głęboko broni się przed przeciwnikiem, No kiepski scenariusz dla Polańskiego i całej drużyny. No ale cóż, tak to bywa. Jeżeli nie potrafimy bronić przy stałych fragmentach gry, musimy mieć na uwadze to, że będziemy tracili bramki. Najgorsze w tym wszystkim, że z przodu brakuje nam zawodników atakujących, więc ciężko odrabiać później te straty. No i co się dzieje? Przychodzi kolejna akcja Unionu. Nasza obrona naprawdę nie istnieje. Wejście w pole karne, strzał po długim rogu odbija się od słupka. I tutaj w 100% bramka na konto naszego golkipera. Nicolas, widząc, że piłka wraca, spóźniony kompletnie. Tam timing nie zgadzał się w 100%. No i powracająca piłka uderzona na wślizgu przez Danilo Dukiego po raz kolejny. Gdzieś tam sekundę po tym strzale, kolanem, uderzony w twarz Maurice Nicolas, pada na ziemię, no ale powiedzmy sobie wprost, w erze VAR-u takie sytuacje są wychwytywane, weryfikowane i naprawdę werdykt na korzyść Unionu. Bramka 2-0, dziękuję bardzo. I po stracie tego drugiego gola chłopaki zaczęli się mobilizować i atakować. Widać było takie zacięcie w tej grze, zażartość, to czego im brakowało w tych pierwszych minutach. I ta determinacja doprowadziła w 33 minucie do bramki nie kogo innego jak naszego bośniackiego Tura. Tabakowicz po podaniu Engelharda pakuje bramkę na 2-1. I tutaj ogromny oddech, taka nadzieja w kibicach, pewnie też w zawodnikach, że mamy kontakt, ten mecz da się jeszcze odwrócić, na pewno zremisować, kto wie czy nie wygrać. No i gra toczy się dalej. Druga połowa pod znakiem staramy się bardzo mocno, wybiegani, atakujący, ale to nie przynosi żadnych efektów. Żadnych konkretnych strzałów. Sobie nawet wypisałem posiadanie piłki 60-40, no ale to nie powinno nas dziwić przy Unionie. No ale w strzałach 10 strzałów Unionu, 4 celne, 5 strzałów Gladbach, 2 celne. Czyli 50% jakby nie patrzeć celności, jeżeli chodzi o te strzały na bramkę, no bo jeden gol, a dwa strzały.
Niestety. I po raz kolejny oglądamy w dalszych minutach naszą zdewastowaną obronę. Marvin Friedrich totalnie nie nadaje się do Gladbach i to jest zawodnik, który zimą musi odejść, bo za niego trzeba zainkasować jakiekolwiek pieniądze, bo wkład, jeżeli chodzi o mecz, zerowy. Dużo błędów, dużo takiej niespokojnej, rwanej gry w jego wykonaniu. Dziękujemy Ci bardzo. Może te parę sezonów temu w Unionie byłeś liderem, ale dziś w Gladbach niestety nawet nie postać drugoplanowa. Mecz w jego wykonaniu naprawdę do zapomnienia i tak jak ja to nazwałem podczas oglądania tego meczu faulem kolejki, tak dzisiaj z perspektywy tych paru dni, jak się już z tym przespałem, podtrzymuję to zdanie, bo Rani Khedira w kontrze Borussii Mönchengladbach łapie naszego kapitana Rocco Reitza w pół. On się wyrywa. Tam jest jeszcze chwycenie gdzieś za udo. On się wyrywa, aż w końcu całym ciałem rzucamy się pod kolana, żeby tylko zatrzymać kontrę Borussii. Oczywiście żółta kartka dla Khediry, ale w tym momencie to był kontratak, który naprawdę mógł się skończyć bramką i wynikiem 2-2, aczkolwiek został zatrzymany, a w 81 minucie ten sam faulujący Khedira uznaje, że musi w tym momencie dokonać strzału życia i trafia. Trafia z pierwszej piłki, świetnie naszła mu na stopę i w prawy dolny róg Morisa Nicolasa. 3-1, 81 minuta. No te 9 minut to już było tylko dobieganie tego meczu i udanie się do szatni. Przegrywamy. Ale czy mam jakieś pozytywy? Jasne strony tego spotkania? Jakaś iskierka nadziei na to, że kolejny mecz, no może nie kolejny, bo gramy z Bayernem, chociaż tam warto wierzyć i wydaje mi się, że to może być największa niespodzianka przyszłej kolejki, jak nie tego sezonu, że wygramy z Bayernem na swoim stadionie. I Monachium się zdziwi, zdziwią się kibice Bundesligi, a my tam chyba wpadniemy w szał i euforię, jeżeli chodzi o radość. Ale taką najjaśniejszą postacią na boisku, jeżeli chodzi o Gladbach, był raczej Castrop.
Bardzo szybki, taki dynamiczny, zwinny. On też dał razem z Rocco Reitzem taki zryw, taką energię, żeby atakować. Świetne dryblingi, naprawdę te niektóre ruletki, które on robił, no coś pięknego. I wydaje mi się, że po tym meczu i po tych 7 kolejkach możemy powiedzieć, że to był chyba najbardziej udany zakup jeszcze Rolanda Virkusa, jeżeli chodzi o letnie okienko transferowe, bo naprawdę chłopak, no widać, że ma duży potencjał i to już są buty na granie w Bundeslidze. I jeszcze tak na sam koniec przeanalizowałem sobie persony, które moim zdaniem zimą powinny opuścić Mönchengladbach. No niestety czas mija nieubłagalnie, zbliżamy się do półmetku sezonu, a więc też zimowego okna transferowego. I dla mnie do odstrzału w pierwszej kolejności Jonas Omlin, były kapitan, ale bramkarz rezerwowy, który na realia Bundesligi, a tym bardziej na realia Gladbach, zarabia zbyt wiele. 3 miliony za rezerwowego bramkarza, no nie u nas i raczej nie w żadnym klubie Bundesligi. Także panie Szwajcarze, dziękujemy za grę, ale musisz pożegnać się z Borussią. Kolejnym zawodnikiem jest nasz ofensywny pomocnik Kevin Stöger. Przychodził do nas w swoim prime i to jeszcze po bardzo korzystnej cenie, czyli za całe 0 euro z VfL Bochum. No ale niestety tam zostawił swój prime, a dziś w Gladbach jest cieniem samego siebie. Złe decyzje, zły timing, często wchodzi w niepotrzebne dryblingi. Geniusz z Bochum i przeciętniak z Gladbach. Tak można podsumować karierę Stögera. Kolejny na liście nasz młodziutki Chiarodia. No efekt talentu, który chyba jest jeszcze za mały na Bundesligę. No dawno nie mieliśmy tak młodego, a zarazem tak elektrycznego zawodnika na Borussia Park. Zapowiadał się dobrze, Seoane dawał mu w zeszłym sezonie szansę na samym końcu rozgrywek Bundesligi, no ale dzisiaj po paru meczach, które rozegrał też u Polańskiego, widać jakieś takie braki mentalne w przygotowaniu do meczu, że jednak ta decyzyjność nie jest najlepsza, często nerwowe interwencje, dlatego póki jeszcze można, sprzedajmy go, a pieniądze zainwestujmy w kogoś naprawdę solidnego. Marvin Friedrich, nie ma się tu co rozgadywać, po prostu spakujmy naszego obrońcę i za naprawdę dobrą sumę wywieźmy go gdziekolwiek. Dajcie po prostu pieniądze, a wy zabierajcie Friedricha, niech gra u was, może się odbuduje, no u nas już naprawdę nie ma miejsca w składzie. No i do tego grona jeszcze na koniec dopisałbym Urlisia, naszego lewego obrońcę, z dwóch względów.
Kapryśny, jeżeli chodzi o podpisanie nowego kontraktu, bo widać, że ze swoim agentem wyłapali to, że mogą być naprawdę niezłym kąskiem na rynku transferowym. No i proszą o, jak dla nas, zbyt wiele, jeżeli chodzi o finanse, a szansa na to, że spadniemy do drugiej Bundesligi, nie jest nierealna, więc on sam też wie, że na zapleczu Bundesligi a raczej kokosów nie zarobi, a więc kontraktu może z nami nie podpisać. Więc jeżeli taki jesteś, to zapraszamy do innego klubu, pieniążki za ciebie i trzymaj się, powodzenia na dalszej drodze kariery. No i moi drodzy, to by było podsumowanie tego, co wydarzyło się w siódmej kolejce Bundesligi. Jakieś małe przywitanie naszego nowego dyrektora sportowego Schrödera. No i takie krótkie podsumowanie tego, co może zimą zmienić się na Borussia Park, czyli odejścia tych zawodników, którzy na chwilę obecną, analizując zeszły i te 7 kolejek tego sezonu, powinni po prostu opuścić Gladbach, a za zarobione pieniądze powinniśmy zainwestować na pewno w obrońców, no i jakichś skrzydłowych. I na sam koniec jeszcze mały apel do Kleindiensta Team. Wracaj jak najszybciej po tej kontuzji, wracaj do formy. Trzymamy za ciebie kciuki. Potrzebujemy twojej charyzmy, tego ducha zespołu, no i co najważniejsze, tych bramek, żebyśmy w końcu odbili się od dna tabeli. Szkapy z Kapy, trzymajcie się i do usłyszenia.